Yoyoyoyoyo, mam na imię Ania Romańska i zaskakujące, ale jestem rekruterką. Nadchodzi jubileusz, czyli dziesiąty odcinek. Jestem totalnie w szoku, że to mi się udaje, co oznacza, że przez dziesięć tygodni regularnie nagrywam odcinki, bo jeden odcinek wychodzi średnio raz na tydzień i mam już sto dwadzieścia pięć subów. Jest to zajebiste. Niektóre miasta w Polsce mają tyle ludzi, więc można pomyśleć, że jakieś miasta w Polsce oglądają tylko Ankę na YouTubie. Miło nice. Wiadomo, jak już mówiłam wcześniej w poprzednich odcinkach, staram się dzielić kanał na odcinki dla rekruterów i dla osób poszukujących pracę. Niektóre się łączą, niektóre pasują wszystkim, niektóre pasują wszystkim ludziom na świecie, ale dzisiaj chciałabym się skupić na temacie, którym dosłownie zajmuję się codziennie. Chodzi o rozmowę rekrutacyjną, kwalifikacyjną, H R, chodzi o to samo, chodzi o pierwszą rozmowę między rekruterem a kandydatem. W jednym z poprzednich swoich odcinkach już opowiadam o tym, jak się przygotować do takiej pierwszej swojej rozmowy rekrutacyjnej, ale ze strony kandydata i chyba pokażę tu paluchem i gdzieś tu się pojawi. Pierwszy raz robię w ogóle taką rzecz paluchem. Także mam nadzieję, że dobrze pokazałam. W każdym razie dzisiaj chciałabym podejść do tematu ze strony rekrutera, czyli co musi uszykować rekruter przed pierwszą rozmową rekrutacyjną i jak w idealnym świecie ona może przebiec. Chciałabym z Wami również się podzielić scenariuszem i planem, który ja szykuję przed każdą rozmową z różnymi kandydatami. Mam nadzieję, że to będzie przydatne. Oczywiście każdy rekruter jest nieco inny, tak jak prawdopodobnie wszyscy ludzie na świecie, więc każdy rekruter podchodzi do rozmów rekrutacyjnych trochę z innej strony, ale ja chciałabym się skupić na tym, jak ja do tego podchodzę, jak ja to ogarniam, a także sprzedać Wam konkretnie kilka swoich typów. I mocno się skupię na tym, jaką jestem ogólnie osobą, bo swoje cechy charakteru wykorzystuję codziennie w pracy. Ominę w tym odcinku informację o tym, jak trzeba ogólnie się uszykować do rozmowy rekrutacyjnej. Chciałabym się skupić tylko na rzeczach związanych z tą rozmową rekrutacyjną pierwszą ever. Efektywność rozmowy rekrutacyjnej zależy nie tylko od kwalifikacji i kompetencji aplikujących, ale także od postawy rekrutera lub rekruterki i jego i jej zaangażowania. Ogólnie liczy się sposób przeprowadzenia rozmowy, dobór pytań i styl komunikacji z kandydatami. Właśnie nadszedł ten czas i ktoś został wybrany do tej konkretnej rekrutacji, więc czas taką osobę zaprosić na rozmowę i w ogóle zacząć działać. Więc teraz opowiem o tym, jak ja to osobiście robię i uważam, że spoko mi idzie. Pierwszą rzecz, którą należy zrobić, to zadzwonić lub napisać do takiej osoby z informacją o tym, że została ona zaproszona na ten pierwszy lub jeden z pierwszych etapów, czyli rozmowę rekrutacyjną. Jak już wspomniałam, można albo zadzwonić i poinformować o tym osobiście, czyli przez telefon, albo można po prostu napisać maila i podać wszystkie najważniejsze informacje. Skupię się na tym, jak ja to robię. Często do kandydatów dzwonię, ale generalnie zazwyczaj jest tak, że wysyłam maila ze wszystkimi informacjami potrzebnymi do przyjścia na tego konkretnego calla. Fajnie jest dać znać w mailu, na czym będzie polegała taka rozmowa, jak długo plus minus będzie ona trwała i za pośrednictwem jakiej platformy będziecie ze sobą rozmawiać. Dzięki, Basia. No i wiadomo, że jeżeli się spotykacie osobiście, to trzeba podać adres siedziby, konkretną godzinę, jak dojść do tego lub konkretnego gabinetu lub piętra. Fajnym tipem jest też dać znać kandydatowi, żeby sprawdził swoje połączenie internetowe i sprzęt przed tym, jak zaczniecie gadać. Tak samo trzeba uprzedzić kandydata, jeżeli na callu będą obecni inni ludzie. Ja osobiście uważam, że na końcu takiego maila można dać informację o tym, że jeżeli cokolwiek wypadnie kandydatowi lub będzie jakaś niespodziewana zmiana planów, to jest możliwość przełożenia takiej rozmowy. Wiecie, różne sytuacje w życiu się zdarzają. Ja osobiście miałam różne przypadki kandydatów, którzy niestety po prostu nie mogli pojawić się na callu, ale zawsze uprzedzili o tym wcześniej i po prostu taka rozmowa została przełożona. Ogólnie mówiąc, warto zadbać o skuteczne powiadomienie kandydata i potwierdzenie jego obecności na tym spotkaniu lub callu. Z doświadczenia wiem, że zawsze warto poświęcić te pięć minut, by zadzwonić albo napisać do kandydata i przypomnieć mu o tej nadchodzącej rozmowie rekrutacyjnej, bo niestety też zdarzają się różne sytuacje i jeżeli taki call może trwać na przykład trzydzieści albo czterdzieści pięć minut, no to jeżeli kandydat się nie pojawi, to po prostu wiecie, to jest stracony czas. Wiadomo, że to są podstawy zasad dobrego wychowania, ale ludzie są różni, więc warto lepiej po prostu potwierdzić taką obecność, niż później siedzieć na callu i czekać na kandydata, kiedy on w końcu się nie pojawi. Możemy uznać, że wszystko to zostało ogarnięte i teraz jest ta pierwsza magiczna rozmowa z kandydatem, co się dzieje i co warto zrobić, zaliczyć, ogarnąć w trakcie lub przed taką rozmową. Jeszcze przed początkiem rozmowy bardzo polecam sprawdzić dokładnie C V kandydata, także jego profil, portfolio lub na przykład link na LinkedIn. Warto zwrócić uwagę na kluczowe elementy doświadczenia, umiejętności, a także ewentualne sprzeczności lub brakujące informacje. Zamiast pytać kandydata, gdzie pracował, można to sprawdzić wszystko przed rozmową i w trakcie rekrutacji po prostu nawiązać do tej konkretnej informacji C V. Mój osobisty tip to przygotowania scenariuszu lub można nazwać tego planu przeprowadzenia rozmowy z kandydatem w trakcie H R Calla. Wiadomo, że każda firma jest inna i każdy rekruter tak samo, ale ja na przykład na początku zawsze smalltalkuję. Staram się <laughs> załagodzić sytuację, żeby kandydat czuł się po prostu bardziej swobodnie. Zawsze opowiadam o netguru, czyli o firmie, gdzie ja obecnie pracuję. Zawsze opowiadam kilka słów o sobie w ogóle, kim ja jestem, o co chodzi. Daję znać, ile plus minus będzie trwała taka rozmowa, a także, że można zadawać pytania w trakcie rozmowy albo na przykład na końcu. Też będzie do tego przestrzeń. Zawsze też daję znać kandydatowi lub kandydatce o tym, że robię notatki w trakcie H R Calla. Wiecie, jest dużo informacji, a niczego nie chcę przegapić i w trakcie calla po prostu staram się hasłowo pisać, o czym rozmawialiśmy lub jakieś na przykład ewentualnie zapisywać sobie pyta- pytania, które chciałabym zadać kandydatowi na końcu. Ja uważam, że warto o tym uprzedzić, no bo wiecie, kiedy z kimś rozmawiamy i jednocześnie drukujemy, to nie wygląda to fajnie, a może wyglądać tak, jakbym siedziała na fejsie, na jakiejś grupie o borowikach i rozmawiałam o grzybach, a tak nie jest. Staram się szykować również konkretne pytania pod konkretnych kandydatów, czyli ogólnie mówiąc, biorę swój scenariusz, który mam przygotowany prawie dla wszystkich kandydatów Oczywiście mam standardowe pytania, ale do środka wkładam konkretne pytania uszykowane pod kandydatów. I wtedy po prostu widać, że po pierwsze czytałam dokładnie C V kandydata i nie tracimy czas na powtórki, czyli to, co kandydat bardzo dobrze opisał w swoim C V, ja nie zadaję takie same pytania w trakcie H R calla, no bo po co? Po drugie jest tak, że ja również oszczędzam czas tym, że zadaję pytania tylko dotyczące konkretnych, osobnych rzeczy, bo jeżeli coś jest dobrze wyjaśnione w C V, no to nie ma po co dopytywać się o to. No a trzecia rzecz jest taka, wiadomo, tak jak już wspominałam kilka razy w tym odcinku, każdy człowiek jest inny i staram się każde pytanie dopasować konkretnie do tej osoby. To jest też miłe, jeżeli będziemy nawiązywać do rzeczy, które opisał kandydat powiedzmy na LinkedIn albo u siebie w C V, albo ogólnie, y, przy wypełnieniu formularza w H R rozmowie, bo wtedy widać nasze zainteresowanie, zaangażowanie w takiej rozmowie. Nie będę teraz opowiadała o tym, jakie konkretnie trzeba zadawać pytania w trakcie H R calla, no bo wszystko zależy od firmy, od Waszego stanowiska, a także od ogłoszenia i od stanowiska, na które rekrutujecie, ale mogę ogólnie wspomnieć po prostu, jakie są rodzaje pytań i w jaką stronę można iść. Pewnie stworzę osobny odcinek o tym, jakie pytania mogą powstawać, ale to jest długa gadka, więc zostawmy to na jakiś inny przyszły odcinek. Zacznę od pytań otwartych, czyli jak, co, kiedy, dlaczego. Czyli na przykład, co Pana najbardziej motywowało w poprzedniej pracy? Takie pytania sugerują dłuższą odpowiedź ze strony kandydata, a nie po prostu dużo rzeczy. Dużo rzeczy mnie motywowało w poprzedniej pracy. Pytania zamknięte, czyli właśnie pytania, na które można odpowiedzieć krótkim zdaniem lub nawet kilkoma słowami, czyli na przykład jak dużym działem Pani zarządzała w poprzedniej firmie. Pytania hipotetyczne to jest ciekawy typ pytań i ja staram się w każdej swojej rozmowie wplątać przynajmniej jedno takie pytanie, żeby zobaczyć, jak kandydat myśli. Hipotetyczne pytania uruchamiają wyobraźnię kandydata lub otwierają rozmowę na potencjalne sytuacje. No i ostatni punkt to formalności, czyli okres wypowiedzenia, wynagrodzenie, czy to jest praca na cały etat, czy na pół i tak dalej. No i teraz jest końcówka tej rozmowy, czyli kończymy imprezę i nie po prostu mówimy nara i wyłączamy się z tego kola, chociaż czasami mi się <laughs> zdarzały tacy kandydaci, różne rzeczy się dzieją. Także opowiem Wam o tym, jak ładnie zakończyć rozmowę i zostawić po sobie absolutnie zajebiste wrażenie. Pierwsza i uważam, że najważniejsza rzecz to po prostu podziękowanie kandydatowi za przyjście i za poświęcony czas. I wydaje mi się, że to jest absolutny minimum i po prostu uczą <laughs> tego dzieci w szkole, że trzeba dziękować, ale przypominam o tym na wszelki wypadek. Warto przekazać również informacje o dalszych etapach rekrutacji. Można powiedzieć, ile sztuk jeszcze kandydata czeka, z kim będą się widzieli i jak to plus minus wygląda. Obowiązkowo musi pojawić się czas, czyli zawsze warto zarezerwować sobie trochę czasu na sam koniec rozmowy, dla ewentualnych pytań kandydata. I jeszcze taki tip z mojej strony, ja nie podjadałam wszystkich rozumów świata, mimo mojej chęci, ale nie zawsze rekruter może znać odpowiedzi na wszystkie pytania kandydata lub ogólnie. I ja zawsze robię tak, że jeżeli ja nie znam jakichś konkretnych pytań, ja sobie je notuję w notatniczku, właśnie na przykład w tych notatkach, które ja robię ogólnie po rozmowie z kandydatem i mówię kandydatowi, że ja to skonsultuję z teamem finansów, albo z legal teamem, albo z przełożonym, albo z kolegami i tak dalej i obowiązkowo wrócę z odpowiedzią albo w mailu, albo zadzwonię. I to jest bardzo fajna rzecz, no bo zapewniamy kandydata, że mimo tego, że my czegoś nie wiemy, my dowiemy się odpowiedzi na te pytanie i wrócimy do niego już z gotowym info. Obowiązkowo trzeba poinformować kandydata o terminie, w którym dostanie on feedback lub informację zwrotną, czy kandydat przeszedł dalej, czy nie. I pewnie nagram kiedyś nowy odcinek osobny o tym, jaki czasami rekruterzy mają problem z wysyłaniem feedbacku do kandydatów, ponieważ mi osobiście się zdarzyło, że ja do teraz czekam feedback, a miałam rekrutację jakieś dwa albo trzy lata temu, ale to jest pomysł na inny odcinek, na pewno tam będzie wesoło i będzie cyrk, ale ogólnie na przykład u mnie w firmie nie zdarza się taka sytuacja, przynajmniej z mojego doświadczenia, ja zawsze muszę dostarczyć feedback. Nawet jeżeli to jest feedback przed H R callem, ale z jakiegoś powodu kandydat nie może przejść dalej, na przykład rekrutacja została zamknięta, to kandydat dostaje dokładną informację, że rekrutacja została zamknięta, ale pozostajemy w kontakcie na inne przyszłe opcje. Jeżeli to jest feedback po tym konkretnie H R callu, coś poszło nie tak, doświadczenia kandydata nam nie odpowiadają, albo no jakakolwiek inna przyczyna, warto poinformować o tym kandydata. Oczywiście w uprzejmy i konkretny, profesjonalny sposób, ale taki feedback po pierwsze pomoże kandydatowi w przyszłych rekrutacjach, po drugie po takim dobrze, y, zorganizowanym feedbacku taki kandydat może wrócić do nas w innej rekrutacji i zostać zatrudniony. A po trzecie, to świadczy o nas dobrze jako o firmie i o rekruterach. No i na sam koniec chciałabym przekazać Wam kilka ogólnych tipów, jak dobrze przeprowadzić tego H R calla. Po prostu jakieś takie ogólne rzeczy, które mogą Wam pomóc pozostać w spokoju, a także zarazić tym spokojem kandydata. Zadbajcie o atmosferę i ja mówię absolutnie szczerze, z ręką na sercu, z głębokości mojej duszy, że bardzo, bardzo ważne jest zadbanie o atmosferę w trakcie takiej rozmowy i zadbanie o to, by być osobą szczerą i autentyczną. Ja osobiście uważam to za mój ogromny plus i uważam to za jedną z najlepszych cech we mnie jako rekruterce, jako osobie i ze strony kandydata uważam, że to jest bardzo ważne, y, poczucie, że rozmawia się z fajną, konkretną, profesjonalną, ale także szczerą i autentyczną osobą. Pilotujcie rozmowę i dbajcie o jej odpowiedni przebieg, czyli scenariusz, timing. Po prostu kontrolujcie rozmowę. Kiedy przeprowadzacie taką rozmowę, to przypada Wam rola tak zwanego gospodarza. To do Was nie należy nie tylko przygotowanie się do takiej rozmowy, ale także kontrolowanie jej przebiegu. Słuchajcie uważnie i okazujcie zainteresowanie. To może się przydać nie tylko w rekrutacji, ale także Na Tinderze, także polecam. Pozwólcie kandydatom swobodnie się wypowiadać i zadawajcie pytania pogłębiające. Ja uważam, że to jest zajebista rzecz, bo na przykład jeżeli kandydat powie, że był team liderem wcześniej, to fajnie jest nawiązać do tego tematu leadershipu w następnych pytaniach i zadać pytanie podobne, ale inne i zbadać właśnie inny klimat. Warto przeprowadzić rozmowę w profesjonalny sposób do samego końca, nawet jeżeli w trakcie rozmowy coś dzieje się nie tak. Ja oczywiście nie mówię o jakichś totalnie wyjątkowych sytuacjach, na przykład kiedy ktoś zapala fajkę w trakcie rekru rozmowy. Wiem, że takie sytuacje również się zdarzały, ale warto zrobić to do samego końca, poprowadzić jakby scenariusz do samiutkiego końca i później na końcu na przykład przekazać po prostu od razu feedback do kandydata. Pamiętajcie, że rozmowa rekrutacyjna to część działań employer branding. Rekruter po prostu reprezentuje firmę, w której pracuje, w każdym kontakcie jego z kandydatem. I w tym szczególnym momencie ja uważam, że rekruter musi zwracać bardzo ważną uwagę na to, by działać ze wszystkimi wartościami firmy i potwierdzać te wartości w swojej postawie. Traktujmy kandydata tak, jak sami chcemy być traktowani. Ja ogólnie korzystam <laughs> z tej filozofii życia w moim osobistym życiu i uważam, że warto traktować tak innych ludzi i innych zwierząt i wszystkich, także ten, ale to też już, sorry, off top. To wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie Wam za obejrzenie i wysłuchanie. Tak jak zawsze, ja w ogóle kiedy pisałam scenariusz do tego odcinka, to czułam ogromną wenę, bo pisałam dosłownie o tym, co robię na co dzień. I e, oczywiście korzystałam z materiałów, wiecie, gdzieś tam z neta, z raportów, e, z różnych newsów i tak dalej, ale również po prostu korzystałam z tego, e, na czym ja, z czym ja na co dzień mam u siebie w pracy. I po prostu też otworzyłam swój scenariusz i zobaczyłam, co ja zadaję na samym początku kandydatowi, a o czym informuję na końcu. Fajna rzecz. Fajnie jest podzielić się z innymi tym, czym czuję się dobra. Dajcie znać, jakie Wy macie tipy jako rekruterzy albo rekruterki w trakcie przeprowadzania H R rozmowy z kandydatami, albo jako kandydaci, może Wam coś ciekawego się spotkało, może ja o czymś się nie wspomniałam, może było coś takiego fajnego ze strony rekrutera, że chcecie o tym wspomnieć, albo był jakiś cyrk. Ja bardzo lubię czytać o cyrkach również. I na sam koniec, tak jak zawsze, wjeżdża typowa Anka rekruterka z bardzo ważnym pytaniem. Jestem ciekawa, czy ktokolwiek kiedykolwiek dostał takie pytanie <laughs> od Was w trakcie rekrutacji i możecie śmiało na niego odpowiedzieć w komentarzach. Oceń mnie jako rekruterkę w skali od jednego do dziesięciu. Nadjeżdża dziesiąty jubileusz, jubi, jubileusz, ju, no chodź, moja kiciunia, no chodź, moja kiciuńka, moja kicia, kochana kicia. Moja Basiunia, moja Basia, kochana kicia, kochana. Idzie się położyć, miłość? Idź się połóż, kociuś. Idź się połóż. Basia, przyjedziesz? O, Basia przyszła, cudownie, cudownie, Basiunia. I Józiunia, piękna mordka, taka kwoczka, typowa kwoczucha. Tak, Basiu? Cudowna kicia, cudowna dupcia, cudowne koturki.